Wyemigrowały z, z Polski, zawiozły ten sport do Ameryki. Propaganda tutaj też i komunistyczna, P R L-owska, zniszczyła nam właśnie to, to postrzeganie tego sportu jako coś naszego wartościowego. No dla mieć za komuny amerykański sport w Polsce niż nasz tradycyjny. Każdy, kto do nas przyjdzie, pod, znajdzie swoje miejsce.
Witam Państwa, dzień dobry, program Brodacz Pyta. Palant to jest słowo, które budzi różne skojarzenia, natomiast na pewno te złe skojarzenia chcielibyśmy dzisiaj odczarować, dlatego że moim gościem jest Miłosz Dzenis, prezes Trójmiejskiego Klubu Gry w Palanta. Witam Cię, Miłosz.
Dzień dobry, dzień dobry Andrzeju, dziękuję za zaproszenie do Kaszubski dwadzieścia cztery. Jest mi bardzo miło, że u Ciebie goszczę.
Mi jest również bardzo miło, dlatego że temat dość nietypowy, a myślę, że bardzo ciekawy będzie dla naszych odbiorców. No i właśnie, Miłosz, czym właściwie gra w Palanta jest? Gdybyśmy mieli tak w paru zdaniach najogólniej to określić.
Można powiedzieć, że to jest nasz tradycyjny polski sport, o czym myślę, że wiele osób nie wie albo zapomniało, albo zapomina. Jest to sport, który ma w Polsce sześćset lat tradycji. Istnieje w naszym kraju od tysiąc czterysta siódmego roku, takie są zapiski. Jest to nasza gra dworska, prestiżowa, w którą grano dla prestiżu przed drugą wojną światową. No i myślę, że powinniśmy być z tego dumni, że mamy taki tradycyjny sport, nawet jeżeli ta nazwa trochę jest taka myląca, a wręcz może nie do...
Budzi właśnie różne skojarzenia, to, to jakby jest w kolejnym moim pytaniu, e, dlatego że skąd taka nazwa? No, nam palant się kojarzy tak powiedzmy nieprzychylnie, tak? Zazwyczaj.
A nie powinien, bo nazwa pochodzi od włoskiego słowa la palla, czyli piłka. I te nazwy, tak, takie nazwy na tego typu gry, które były wcześniej w Polsce, bo ich było bardzo wiele, to, to, to były bardzo różne gry, to tak naprawdę w każdym regionie ta gra mogła wyglądać trochę inaczej, ale Bona Sforza wprowadziła taką nazwę właśnie palant, palante, od włoskiego też starowłoskiego słowa gracz. Wprowadziła taką nazwę na, na tego typu gry i były to właśnie gry dworskie. Stąd tak naprawdę palant pochodzi od tego słowa włoskiego la palla, czyli piłka.
Mhm. Mamy tutaj kij. E, chciałbym, żebyś o nim troszeczkę mi opowiedział i też o jakby samych regułach gry, bo rozumiem, że tego kija w grze używamy.
Dokładnie, to jest kij, który używamy w naszym, w naszym sporcie. Można powiedzieć, że palant to jest taki ojciec baseballa też, bo są takie, Norman Davis stawia takie, takie, taką, takie twierdzenie, że właśnie to nasi, te osoby, które wyemigrowały z, z Polski, zawiozły ten sport do Ameryki.
No właśnie, bo przypomina pałkę baseballową.
Czy tak rzeczywiście było, to trzeba byłoby to jeszcze dowieść, ale no dużo wcześniej był w Polsce grany palant i już na, na terenie Stanów, znaczy już wtedy jeszcze nie Stanów Zjednoczonych, Ameryki Północnej grano już palanta, zanim jeszcze powstał baseball, więc można powiedzieć, że gdzieś tutaj to powiązanie by było. Odróżnienie jest takie, że w palanta gra się Kij dla, dlatego jest trochę lżejszy i, i krótszy niż ten baseballowy, bo gra się jedną ręką, to znaczy trzyma się go w jednej dłoni, no w ten sposób i podrzuca się samemu piłeczkę do góry. W baseballu to wygląda trochę inaczej. Dlatego ten kij musi być odpowiednio lekki, żeby można było grać nim właśnie w ten sposób jednorącz, jak również, żeby mogły grać nim i kobiety, i mężczyźni, bo my gramy, w, tak, taką przyjęliśmy naszą zasadę w naszym sporcie, odbudowując ten sport, że będziemy grali w składach koedukacyjnych i przynajmniej dwie kobiety albo dwóch mężczyzn w składach turniejowych musi się znaleźć zawsze.
I jak to dzielimy? Po ile osób w drużynie?
Turniejowo to jest osiem osób, czyli przynajmniej dwóch mężczyzn albo dwie kobiety musi być w takim składzie turniejowym, żeby drużyna była dopuszczona do zawodów w pełnym składzie. Jeżeli nie ma, no to wtedy odpowiednio mniej może wystartować osób w drużynie, co nie jest tu łatwe do grania, no to wiadomo, jak jest mniej osób w drużynie, to te szanse po prostu są nierówne.
Mhm. Jak to wygląda? Odbijamy piłkę, rozumiem, tak? Trafiamy do, do nie wiem, jakichś bramek. Jak, jak to, jak to działa?
Nie, to, to, to działa zupełnie inaczej. Gramy na dwie drużyny, ale jedna drużyna jest powiedzmy taką drużyną atakującą, druga drużyna jest drużyną, drużyną broniącą. Nazywa się to historycznie, to jest niebo i piekło. W niebie drużyna broni, w piekle atakuje. Osoby ustawiają się w polu wybicia, jedna osoba podrzuca sobie piłeczkę, to piłeczka, jeżeli trafia w pole gry, to ona może iść biegać pomiędzy bazami, które są w tym w niebie i one są przeznaczone dla tych osób, które zdobywają te bazy. Jeżeli zdobędą wszystkie cztery bazy, to jest punkt dla drużyny atakującej. Czyli można powiedzieć, że założenie takie jest drużyny atakującej, żeby przebiec, jak najwię- żeby przebiec te cztery bazy, jak najwięcej osób, żeby je przebiegło i zdobyło punkty. A zadaniem drużyny broniącej, która jest w tym momencie, nie może zdobywać punktów, ona uniemożliwia zdobywanie punktów właśnie tym przeciwnikom. Czyli na przykład wybija piłkę jak najszybciej, zatrzymuje grę. Albo zbija tych, co biegają między bazami. To jest taka, powiedzmy, bardzo widowiskowa, bardzo widowiskowy element gry w obronie, bo czasem zdarzają się te zbicia nawet z kilkudziesięciu metrów, co trafienie przeciwnika no, jest też niełatwe, ale też bardzo widowiskowe. No i złapanie w jedną rękę. Jeżeli zawodnik tak odbija piłkę, że ona leci takim lobem, powiedzmy, i zostanie złapana w jedną rękę przez tak zwaną kampę albo chytek, to jest też po staropolsku, no to wtedy ten zawodnik jest wyautowany. Także jest ta drużyna broniąca, ma tutaj też bardzo takich kilka ciekawych elementów, którymi może grać, żeby zastopować tych atakujących i nie dać im zdobywać punktów.
Mhm. No pałka, powiem szczerze, taka czerwona jeszcze wyróżniająca się, to myślę, że dla pewnych grup społecznych miałaby też jeszcze inne użycie, ale o nich nie będziemy dzisiaj mówić. Natomiast Miłosz, no, ta gra mimo wszystko, mimo tego, że jest no jakby kojarzona z baseballem, tak, bo, bo, bo mówimy o podobnym sprzęcie, jest dość niszowa. No i dlaczego?
Dlatego jest niszowa, bo powiem tak, historycznie palant przed drugą wojną światową był jedną z najpopularniejszych dyscyplin w naszym kraju. Do popularniejszych była właściwie już wtedy tylko piłka nożna.
Więc y, mm, grano w nią dla prestiżu. Na przykład o tym pisał Mieczysław Fogg, który w swojej autobiografii pod tytułem Od Palanta do Belkanta napisał, że chodził grać dla prestiżu w Palanta, y, dla prestiżu towarzyskiego. Janusz Kusociński, który nasz mistrz olimpijski z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku z Los Angeles, zanim zaczął biegać, grał w Palanta. Skąd to wiemy? Z jego autobiografii, która nazywa się Od Palanta do Olimpiady. Więc tu można zobaczyć, jak silna była to, to już tak w naszej tradycji ta, ta gra, że nawet takie wybitne postacie nazywały w ten sposób swoje, autobiogra-, swoje biografie. No i teraz tak, po drugiej wojnie światowej wciąż mieliśmy, cały czas mieliśmy ligę, na Śląsku się bardzo mocno to rozwijało, były rozgry-, rozgrywane Mistrzostwa Polski, no ale niestety propaganda tutaj też i komunistyczna, P R L-owska zniszczyła nam właśnie to, to, to takie postrzeganie tego sportu jako coś naszego wartościowego. No dlaczego? Bo to była tradycja, bo to było właśnie przywiązanie trochę do tych dworskich, takich szlacheckich korzeni. No i zostało, było to niszczone przez lata, a bardzo łatwo było porównać właśnie to, no bo kij do, to, to jest palant, to jest kij do, kij do palanta jest nazywany palantem, więc łatwo było to porównać, ten, ten, ten przyrząd do na przykład, tak jak się mówi, jesteś cepem na przykład, tak? Do kogoś obraźliwie, jak chcemy kogoś obrazić, albo młotkiem, albo nogą od stołu, no po prostu to jest drewno twarde, więc łatwo było to porównanie znaleźć. I dlatego umniejszano temu sportowi i w siedemdziesiątym czwartym roku przestał istnieć Polski Związek Piłki Palantowej. Przekształcono go, i tutaj to też jest ciekawe, w Polski Związek Baseballa i Softballa, czyli nawet łatwiej było mieć za komuny amerykański sport w Polsce niż nasz tradycyjny. No i ten sport przez lata zamierał w tym takim aspekcie klubowym, organizacyjnym, co my teraz od dziesięciu lat tak naprawdę robimy, tworząc Stowarzyszenie Ogólnopolskie, zakładając teraz w niedługim czasie Związek Sportowy, tworząc kluby w całej Polsce, reaktywując to na takim poziomie, że można było przyjść, pograć w klubie po prostu w palanta i to też robimy.
Co jest istotne, co warto wspomnieć, w kręgach biznesowych, w klubach, do którego ja należę, na których się spotykamy, no jest to na pewno dyscyplina coraz popularniejsza i, i budząca zainteresowanie. No i właśnie tutaj moje kolejne pytanie. Kogo klub gry w Palanta zrzesza? Jacy ludzie grają?
No bardzo różni. To są, to są też młode osoby, którzy, powiedzmy studenci i osoby, które dopiero szukają swojej drogi zawodowej, ale są też przedsiębiorcy, osoby, które zajmują różne stanowiska w firmach. Tak naprawdę zrzeszamy cały przekrój, można powiedzieć, <laughs> społeczeństwa, bo my jesteśmy otwarci na kobiety, na mężczyzn, na mężczyzn, więc tutaj tak naprawdę um, każdy, kto do nas przyjdzie, pod, znajdzie swoje miejsce. Jesteśmy ciekawą grupą też ludzi nastawionych na to, żeby właśnie to jest sport, to jest też wyzwanie dla nas, jeździmy na zawody, startujemy w nich. Ktoś, kto ma taki, taką chęć rywalizacji, pokazania się oczywiście też, ale mamy osoby, które przychodzą na przykład na treningi i absolutnie nie startują w zawodach. Przychodzą typowo rekreacyjnie, co tydzień są na, na treningach, e, trenują i po prostu na zawody nie jeżdżą, bo nie mają takiej potrzeby.
Wspomnieliśmy tutaj o baseballu, natomiast pytanie, czy palant może być taką alternatywą swego rodzaju dla jakiegoś innego popularnego w Polsce sportu, tak? Bo, bo są takie sporty, które są uznawane w Polsce, już nie będę wymieniał, które za narodowe, no a powiedzmy, że reprezentacja radzi sobie średnio.
To znaczy powiem tak, nie chciałbym nikomu, my, i też my nie mamy takiej chęci, żeby komukolwiek zabierać, powiedzmy, graczy, zawodników. Staramy się dotrzeć do, z tą grą, przebić się na nowo z tą informacją, że to jest nasza tradycja, że to jest nasz polski sport, że to mamy taką, ja już nawet ostatnio wspomniałem o tym, że cudze chwalimy, a w palanta nie gramy. I rzeczywiście trochę tak jest, że nawet Nordic Walking się u nas bardzo dobrze za, za, zaim, został zaimplementowany, przyjął się i, i, i ludzie chętnie w tym biorą udział. Oczywiście to jest sport drużynowy, tego to ciężko też porównać do siebie z takimi sportami. Ale ja myślę, że nadal wciąż jest tak, że, mm, że my próbujemy stworzyć tą no, nową modę na palanta i wcale nie zabierając kogoś z innego sportu, chociaż na przykład u nas bardzo dobrze sobie radzą tenisiści, na przykład, bo to są osoby, które potrafią dobrze podrzucić piłkę, mocno podobna, dokładnie, uderzenia, tylko nie ma tutaj palet, rakiety do gry, tylko jest kij.
No tak, bo me- mechanika jest podobna. Poniekąd. Hmm?
Um, ale tak naprawdę z innych sportów, jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, grał w piłkę nożną, w koszykówkę, w siatkówkę i ma dobrą motorykę, to też u nas sobie świetnie poradzi. Ale tak, żeby kogoś tutaj celować z jakiejś grupy, nie. To my po prostu budujemy na nową modę na palanta i chcemy stworzyć na to, że rzeczywiście przyjdą do nas osoby, które chcą trenować palanta i w tym sporcie się realizować.
Mhm. A co taki sport jak palant daje naszej głowie, naszej psychice? Bo to jest chyba też istotne, tak? Jak sport się łączy z psychiką i jak może pomóc ludziom, którzy na przykład, nie wiem, borykają się z depresją albo mają jakieś takie trudności.
No tutaj duży aspekt jest taki społeczny, wyjścia do ludzi. My tworzymy naprawdę taką wspierającą się organizację, w której przychodząc do tego klubu stajesz się jego częścią, przychodząc na treningi, czy wyjeżdżając na zawody, to już jest ten aspekt tak naprawdę takiego wyjścia trochę z domu, trochę wyjścia do ludzi i to na pewno jest fantastyczne. Poza tym co? Przychodzą do nas też czasem osoby, które uprawiały kiedyś sport, po jakimś czasie, nie wiem, przestały, po jakimś czasie wracają do tego. I ja widzę, jak to się zmienia, w taki, jak taka osoba, która przychodzi tak naprawdę z tygodnia na tydzień, ale z miesiąca na miesiąc zmienia się, to znaczy tak, ona przychodzi na palanta i widzi, aha, dobrze, czy między tymi bazami trzeba robić sprinty, no to muszę zacząć biegać, no to szybciej biegać, no to wtedy zacznę biegać. A może pójdę na siłownię, żeby trochę mieć więcej pary w, w, w ręce, żeby dalej wybić, tak? Na pewno pomaga to w... Co, może do tego podejdę w inny sposób. Palant na pewno tu jest tak, wzmacnia spostrzegawczość, koordynację. Trzeba być szybkim, zwinnym, żeby tą piłeczkę zobaczyć, żeby też ją złapać, żeby wybić. Dużo się dzieje na boisku, tak? Bo to jest bardzo dynamiczne, jak już zaczyna, jak ta piłka wchodzi w pole, to się dużo rzeczy dzieje. Zawodnicy atakujący zaczynają biegać między bazami. Ci broniący tą piłeczkę próbują bronić, podawać między sobą. Więc myślę, że to jest taka kwestia też, już wracając od odpowiedzi do pytania, to jest taka kwestia też na pewno rozładująca, rozładowująca stres, budow-, budując, pomagająca budować relacje, ale też na to, żeby trochę zapomnieć o tym świecie takim szybkim gonitwie, e, przyjść po prostu, wy-, wyszaleć się e, i, i wyjść też e, z tego treningu z, taką, z takim nowym nastawieniem, co widzimy, rzeczywiście kończymy trening i bardzo często jest tak, dobra robota była zrobiona.
Dla Ciebie, Miłosz, coaching mentalny to nie jest obcy temat, bo, bo jednak masz z tym styczność zawodową, prawda?
Tak, jestem psychologiem z wykształcenia i od już jakiegoś czasu postawiłem na to, że też jest to dla mnie forma, forma zarobkowa.
Terapii.
Ja znaczy samej terapii nie robię, robię właśnie coaching. Terapeutą się nie określam, jako też osoba, która psychologię i skończyła, to te granice tutaj ja widzę bardzo dobrze. Terapeutą się nie nazywam, jestem coachem, mentorem. Coachem też dlatego, bo skończyłem tutaj odpowiedni certyfikat, też mam na to. Ale mogę powiedzieć, że tak, że pracuję też z klientami jeden na jeden, to są formy spotkania, oczywiście takie spotkania psychologiczne, ale działamy w trybie coachingowym, to znaczy ja pomagam tym osobom się rozwinąć. Nie pracujemy na tym, żeby jakieś tej traumy przepracować, po prostu rozwijam na tym potencjale, który jest tutaj teraz. Zadając odpowiednie pytania, a jeżeli to jest mentoring, to podpowiadając, szczególnie jeżeli to jest branża, z której się wywodzę, czyli na przykład H R szeroko rozumiany, bo, bo kilkanaście lat pracowałem tutaj głównie na stanowiskach kierowniczych w międzynarodowych firmach z branży H R-owej, więc pomagam firmom w rozwoju, pomagam menedżerom w rozwoju, ale nie tylko, specjalistom, ale też każdy indywidualnie, kto do mnie przyjdzie po poradę zawodową, przez to, że na rynku pracy byłem obecny takim, powiedzmy, łącznikiem byłem między firmami, kandydatami, jako ta agencja, jako agencje rekrutacyjne, to jestem w stanie też pomóc w tym rozwoju zawodowym.
Ile jest prawdy, Miłosz, w takim powiedzeniu w zdrowym ciele zdrowy duch? Według Ciebie, jako specjalisty.
Myślę, że bardzo dużo i ja to też, yy, yy, można powiedzieć, że ja odprawiałem sport od najmłodszych lat, od siódmego roku życia uprawiałem taekwondo, do dwudziestego roku życia startowałem też w zawodach. Zawsze było to obecne i trochę też wynika to z moje wykształcenie to obrazuje, bo skończyłem zarówno A W F, jak i psychologię, więc to też jest takie ciekawe połączenie i patrząc też po sobie, to mi też dużo daje w tym, żeby rzeczywiście być na przykład w opanowaniu stresu, nerwów. Ja dzisiaj tutaj sobie siedzę z Tobą i tak wydaje mi się, że całkiem luźno mi się rozmawia, a pamiętam siebie sprzed lat, pewnie byłoby to dużo dla mnie trudniejsze, ale to też jest to, że te przełożyłem na przykład starty w zawodach na to, jak występować chociażby też publicznie. I to jest takie przełożenie dla mnie, że to są bardzo podobne też i emocje, opanowanie tych emocji. Skoro jestem w stanie opanować emocje walcząc z przeciwnikiem na macie, potem trenowałem szermierkę, stając z nim na jeden na jeden, no to również jest to, że stajesz z ludźmi na przykład prowadząc szkolenie czy warsztat, stajesz też przed nimi i pokazujesz w pewien sposób pewien obraz świata, który oni chcą zobaczyć, chcą podążać w tym kierunku.
Ja mogę ze swojego doświadczenia tylko powiedzieć, że każda rozmowa przed kamerą to jest dla mnie i wyzwanie, i nowe doświadczenie. I każda rozmowa czegoś uczy i zawsze to jest pewna droga do przejścia, ale warto nią iść, bo, bo tak się dąży do perfekcji po prostu. Chociaż nie wiem, czy perfekcja w ogóle jest osiągalna w zawodzie prowadzącego program. Czas pokaże. Miłosz, spotkaliśmy się po to, żeby grę w Palanta spopularyzować troszeczkę tutaj na Kaszubach. Mam nadzieję, że tą rozmową nam się udało. Ja Ci bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo, dziękuję za zaproszenie i do zobaczenia.